Witajcie.
Cześć, witajcie ponownie. Jestem Daniel.
Ja jestem Dawid i witajcie na kanale Nowa Mowa z serii po dziewiątej.
Czy masz swoje zdania?
Swoje zdanie, tak, nauczyłem się mieć te swoje zdanie, chociaż wiem, że dla wielu osób jeszcze z kanałem starej mowy E S B S, bloków jąkania, to wyrażenie swojego zdania nie jest takie łatwe.
Oj, to była właśnie zmora. Często w starej mowie, tak z własnych doświadczeń mogę na pewno powiedzieć, że no to była codzienność też.
Mm.
Tak, te inne aspekty, które tu przytaczamy, jak chodzi o bycie w starej mowie i mówienie z blokadami, z jąkaniem, no to jednak ciężko było mieć swoje zdanie, ponieważ cokolwiek chciało się powiedzieć, to albo blokada, jakieś zacięcie, albo nawet ktoś miał łatwo wejść mi w zdanie, bo, ja, bo, bo zanim ja powiedziałem to, co chciałem, jakoś ten slalom zrobiłem, albo z tymi zacięciami, no to było ciężko, żeby skończyć swoje zdania.
Mhm. Mhm.
Także dzisiaj właśnie na ten temat opowiemy, jak to jest w tej starej mowie, czy ma się to swoje zdanie. No właśnie, niestety, często tak jest, że nie ma swojego zdania.
No i czy to oznacza, że my nie mamy koncepcji w ogóle na jakiś temat, czy my nie mamy w ogóle myśli, jeśli ktoś nas na przykład pyta, co chciałbyś zjeść?
Mhm.
Czy te, co, czy te twoje zdanie na przykład to jest właśnie o to chodzi, że ja w ogóle wiem, na co mam ochotę, czy nie wiem i nie wyrażam tego zdania?
Mhm.
Hmm.
Moim zdaniem oczywiście często było tak, że ja miałem swoje zdanie, że chciałem powiedzieć, dokładnie wiedziałem, miałem w głowie całą koncepcję, po kolei co mam powiedzieć.
No właśnie.
No ale jak chciałem zacząć, pierwsza blokada, druga, już to wszystko za- zaczęło się zaburzać, ktoś mi wszedł w słowo, no i wszystko, co chciałem przekazać, nie miało sensu, no i nie przekazałem w rezultacie.
Hmm. No i właśnie my się tego uczymy, że nawet jeśli mamy te nasze zdanie na jakiś temat, to my się uczymy przez to, że nie możemy go wypowiedzieć, że one właściwie jest nieistotne tak naprawdę.
Mhm.
No bo co raz nie powiesz, drugi, trzeci i w sumie widzisz, no nic się nie stało. Świat dalej leci, rodzina dalej żyje, klasa dalej funkcjonuje bez tego mojego zdania.
Mhm.
No i w sumie można by tak z boku popatrzeć, no to czy warto w ogóle mieć te swoje zdanie na jakiś temat, nie?
Mhm. Ale jednak z drugiej strony to się niesamowicie odbija na naszą psychikę, na naszą, to jest właściwie taka autodestrukcja wręcz naszej pewności siebie, naszej swobody w komunikowaniu i tworzeniu właśnie tego swojego zdania czy poglądów na dany temat, no bo jednak nie możemy tego wyrazić i nie budujemy tej, ym, tego, tego poglądu właśnie, tego światopoglądu nawet własnego, jakiegoś wewnętrznego.
Mhm. Oczywiście, ale wiesz, ten temat, on się przekłada nie tylko na osoby, które mają blokady mowy.
Tak.
Bo z tym swoim zdaniem myślę, że w ogóle ma problem wiele osób. Na przykład w prostych decyzjach podczas zamówienia na przykład w restauracji.
Mhm.
Przypatrz się, ile czasu zajmuje ludziom przeglądanie karty.
Mhm.
Hmm.
Tak.
To, ale nie wiem, a może to, a może jakiś składnik nie pasuje, to całe danie na bok, wiesz. Tam nikomu na myśl nie przyjdzie, że można wymienić ten składnik albo nawet powiedzieć kelnerowi, że no nie chcę go mieć.
Mhm. Tak, dokładnie.
Mm.
No, jednak większość osób miałaby z tym problem powiedzieć coś innego na przykład niż jest w karcie napisane.
Tak. I wtedy zamawia ktoś inny za nas. Niekoniecznie to, co my chcemy zamówić.
Mhm. Tak, tak.
I tu jest problem w przypadku osób, które mają blokady mowy i jąkanie, że ta sytuacja dzieje się tak często, że te osoby uchodzą za właśnie niekiedy mało inteligentne, bo nawet nie mogą się zdecydować, czy chce pączka z dżemem, czy chce z adwokatem, czy z budyniem.
Mhm. Tak, tak.
Wszystko mi jedno, mówi.
Mhm. Wszystko jedno.
Mhm.
Nieważne, co wybierzecie, no dowolne, albo to, co ty.
Tak, to samo.
Mhm. To samo. To jest taki trik, myślę, często właśnie u osób z blokadą, prawda?
I w... Mhm.
To to samo. <laughs> Ja pamiętam, miałem tak często na przykład, jak e, nawet jak, bo mówiłem nawet to kiedyś o tym, jak jechałem autobusem i mój kolega wsiada przede mną do autobusu, no i kiedyś jeszcze było tak, teraz ma też tak jeszcze, że kupuje się bilety u kierowcy, prawda?
Tak.
Więc podchodzi się i trzeba powiedzieć, dzień dobry, tam poproszę bilet ulgowy, tam i tam. No i ja zawsze właśnie za kolegą próbowałem wejść, nie pierwszy, tylko za kolegą i mówię, ten sam.
Mhm.
<laughs> I mam całą tą, te, te komunikaty właśnie ominięte. Dzień dobry, tam poproszę bilet ulgowy na tą ulicę, czy na ten przystanek, bo tam, gdzie on, jadę.
Wszystko. Tak. No właśnie, ale wiesz, to dotyczy takich sytuacji na przykład, no niby prostych jak kupno biletu, ale popatrzmy, jakich to może jeszcze dotyczyć sytuacji w ogóle ważnych w życiu.
<laughs> Mhm. Mhm. Tak. Jak chodzi o decyzję, no, tak.
Na przykład wybór szkoły. Rodzice mówią, koniecznie idź tam, to ci pomoże, tam nie trzeba za dużo mówić.
Mhm.
A ty na przykład chcesz iść zupełnie gdzie indziej, ale nie wyrazisz tego zdania, bo może ktoś cię już skrytykuje, co ty chcesz z taką mową iść?
Mm.
<laughs> Jak to sobie poradzisz?
Tak.
Mm.
Mm.
I oczywiście zdarzają się nasi kursanci, którzy pomimo ciężkich blokad i jąkania na przykład idą na pedagogikę.
Tak. Hmm?
Uuu. I pierwsze się pojawia pytanie, w ogóle wyzwanie, ale gdzie?
Takie wyzwanie sobie daję.
No, człowieku, no przecież gdzie ty idziesz? Przecież tam będzie na sto procent potrzebna mowa.
Tak.
Też myślę, że oni jakby z myślą idą tam, że jednak ta pedagogika wpłynie na nich, na ich psychikę, na ich, nie wiem, wiedzę o, na tematy różne, że może ta mowa stanie się u nich lepsza.
Mhm.
Bo pedagog właśnie może uczy się wysławiać, tam uczy się może więcej mówić, publicznie też, prawda, przed jakąś gru- klasą, grupą.
Mhm.
No, jednak to jest wyzwanie dość duże.
No duże, ale zobacz właśnie, no bo czy to chodziło o, o to, że to była decyzja właśnie tej kursantki, czy może rodziny, która mówi: idź za nauczycielkę, wykujesz na pamięć pewne treści, będziesz przekazywała całe życie dzieciom jedno i to samo.
Mhm. No tak. Mhm.
Bo przecież są przypadki E S B S-u, gdzie jak wykujesz na pamięć, no to możesz mówić bez zająknięcia.
Tak. Dokładnie. Mhm.
No to może tak właśnie ktoś pomyślał.
Dokładnie.
No ale to nie ma nic wspólnego ze swoim zdaniem. Gdzie swoje zdanie to jest decyzja, swoje myśli, nawet przeciwne do zdania najbliższych osób z rodziny.
Mhm. I tu asertywność przeważnie często leży, prawda, u takich osób, żeby powiedzieć właśnie to nie.
No właśnie.
I wtedy powiedzieć, dlaczego nie.
Tak.
Bo to jest pierwsze pytanie, prawda, jak się mówi nie.
Aha.
Dlaczego?
Dlaczego?
Teraz mi wyjaśnij, dlaczego nie. No dobra, tak.
Mhm, no, a to niech już będzie.
<laughs> Przeważnie. No dobra, niech ci będzie.
No ale właśnie jak się teraz ma ta decyzja i swoje zdanie do treningu nowej mowy?
<laughs> Najprościej. Mhm.
Załóżmy w domu nie widać tych objawów. Nie widać tych blokad.
Jest mowa płynna.
I kursant, albo właściwie jeszcze osoba nie będąca kursantem, znalazła nową mowę, poglądała filmy, nowa mowa, time to speech, wszystko już wie.
W ogóle mało się mówi. Mhm.
Mamo, mamo, tato, tato, ja chcę jechać na kurs. No, zwariowałeś? A po co ci to? Mam taki problem, ale żartujesz? Przecież ty w domu, no jaki tam problem?
To nie problem.
Mówisz płynnie.
Taki problem to nie problem.
Nie, no gdyby ludzie mieli takie problemy.
Mhm.
No i właśnie. I teraz, czy ktoś wytrwa w tym swoim zdaniu, tej decyzji i będzie codziennie przekonywał rodziców?
Mhm. Dokładnie.
Czy spasuje? A może mama ma rację? Może ja jestem przewrażliwiony? Może wcale nie mam tylu tych zacięć i zająknięć.
I teraz jak jest w stanie właśnie w tych emocjach jeszcze właśnie z nimi fajnie porozmawiać i w miarę powiedzieć to, co chce, no to może to zdanie swoje budować, prawda?
Hmm. Tak.
Ale, ale gorzej w przypadku, gdzie jednak w domu jest jeszcze trudniej mówić, bo są te emocje, te, te takie relacje z rodzicami jednak są, są często no, trudne i emocjonalne często są, więc jednak blokady są bardzo często jeszcze większe w domu nawet niż w różnych innych sytuacjach. Więc w tej sytuacji może być trudniej.
Mhm. Więc żeby ćwiczyć, dlaczego mówię ćwiczyć? No bo trzeba ćwiczyć swoje zdanie, to trzeba, słuchajcie, zaryzykować. Jeśli jesteście w restauracji, zaryzykujcie, może wam nie do końca to smakować, ale ćwiczycie swoje zdanie.
Może zjedz połowę dania. Może zjedz połowę tego pączka, jeśli nigdy ktoś nie jadł z budyniem, ale boi się podjąć decyzji, bo a jak mi nie zasmakuje?
Tak, dokładnie. Tak, właśnie i to jest dużo ważniejsze, żeby podjąć tą decyzję, być stanowczym.
No. Tak.
Okej, wybieram to i poproszę. A nie, że a może to, nie wiem czy to.
Tak.
Nie, nawet jak będzie to mniej smaczne, ale będzie to twoja decyzja, to jest to ważniejsze dla twojej pewności siebie, dla, dla budowania właśnie tej asertywności, niż, niż tylko troszkę więcej przyjemności.
Lepsze. Tak. Nawet to samo, jeśli chodzi o studia. Masz jakiś swój pomysł, swoje zdanie, idź, spróbuj iść na pierwszy rok.
Tak.
Stwierdzisz, nie pasuje ci ten kierunek, szukaj innego.
Mhm, dokładnie.
Już. Oczywiście spodziewaj się. A po co? A może trzeba skończyć ten kierunek i co? Będziesz kończył kierunek przez pięć lat? Który ci się nie podoba? Nie, to nie ta droga.
Mhm. Tak, nie.
Hmm.
Tak, więc budujcie jednak właśnie tą pewność, ale też właśnie swoje zdanie, żeby jednak mówić jak najwięcej, starać się właśnie budować też tą, wa- tą wartość, aby mówić wszędzie
Tak.
i po prostu próbować właśnie, nie poddawać się, nawet jak coś nie wyjdzie, no to nieważne, miałem swoje zdania, powiedziałem.
I próbować. Próbować. Tak. O, na kursach nowej mowy ćwiczymy to swoje zdanie.
Tak.
Cały czas.
Mhm.
Jest pytanie. O co zapytać w sklepie? Masz tu do dyspozycji to, to, to. Wybierz jakiś produkt.
Mhm.
Mm.
I główne założenie, zapytaj to, co zaplanowałeś wcześniej przed sklepem na przykład.
Tak. Tak.
Nie, że na przykład wchodzisz i a, ja może jednak zmienię, bo może nie to. Nie, miałeś zapytać o to, co zaplanowałeś, więc idź, zapytaj o dokładnie tą rzecz.
Mhm. I właśnie sytuacja z życia z wczoraj ci powiem.
Mhm.
Jesteśmy w kawiarni i nasz kursant pyta, się pyta, patrzy na menu. Jest lemoniada, mango i arbuzowa.
Mhm.
No ani jednej, ani drugiej nie pił wcześniej, więc nie wiedział.
Mhm.
I pani pyta, która ta lemoniada? No i jest cisza. Wybór. Mówię, jak ci jedna nie zasmakuje, zamówisz drugą.
Mhm.
Ale podejmij decyzję.
Mhm.
I zamówił arbuzową. Wiesz, jakie szczęście. Wiesz. Sam. Hmm. Że to nie ja mówię mu, weź sobie arbuzową, bo lepsza. Nie.
No, sam wybrać.
Sam wybrał.
No właśnie.
Oczywiście mu tak smakowała, bo ją kupił fajnie, płyniutko, spokojnie, nową mową, a takie rzeczy smakują bardziej.
Mhm. Mhm. Tak.
Mm.
Jak się ma jeszcze fajne wspomnienie właśnie z zakupu, to no, na przykład tak jak jest z gotowaniem, prawda?
Mm.
Jak się fajnie ugotuje coś dobrze, wie się dokładnie, te składniki się zna, jak się to zrobiło, to potem to lepiej smakuje. No tak samo jest, jak wykonuje się dobry <laughs> kontakt nową mową, a potem się skonsumuje tą pyszną rzecz, to smakuje jeszcze bardziej.
Nową mową. Wow. Przepyszny jest. <laughs> Tak.
<laughs> Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za dzisiaj i do zobaczenia jutro.
Cześć, do zobaczenia.
Cześć.